Ależ witam wszystkich serdecznie w poradniku, w którym pokażę wam, jak dostać swoją głowę w Minecrafcie. Oczywiście wiadomo, yy, możemy sobie wpisać yy, w wyszukiwarkę i dostajemy głowę takiego o, normalną głowę. A ja wam chcę pokazać, jak dostać głowę yy, swoją albo kogoś innego. Wpisujemy sobie ukośnik, give i tu mamy dużo opcji do wyboru. Albo wpisujemy swój nick, albo nick osoby, której chcemy dać, albo wpisujemy małpa A, to daje wszystkim graczom, yy, którzy są na serwerze, tą głowę, albo małpa E, która, które daje wszystkim obiektom na serwerze, czyli mobom, przedmiotom. Małpa E to są wszystkie obiekty, małpa P to najbliższemu graczowi, małpa R y, no, losowemu graczowi, a małpa S konkretnie nam. To dajemy sobie małpa S, dajemy spacja i wpisujemy player podłoga head. Robimy taki nawias i wpisujemy z dużej litery skull, z dużej litery owner, dwukropek i tu wpisy, wpisujemy nick osoby, której chcemy głowę dostać. Ja na przykład mam Trivariuz, wpisuję Trivariuz, zamykam nawias, daję Enter i proszę bardzo, mamy taką główkę. O, proszę bardzo. Jest głowa? Jest głowa. Nie działa to tylko na y, graczy, którzy są na serwerze, a działa na wszystkich. Jeżeli jest taki nick i... oj, nie to. I jeżeli jest osoba, która y, ma skina i ma głowę, to dostaniecie jej głowę. Jeżeli nie ma głowy, dostajecie skina albo Alex, albo Steve'a. Wpiszmy sobie jeszcze raz i dajmy jakieś coś. Dajmy Enter i dostajemy głowę Alex. Możemy też dostać głowę Steve'a. Na przykład załóżmy, nie wiem, ktoś ogląda... Nie wiem, działa to na każdego. No załóżmy na przykład y, moja siostra ogląda, weźmy na to Matrunera. To wpisujemy, oj, wpisujemy, proszę bardzo, nick Matruner, zamykamy nawias, dostajemy głowę Matrunera. Oj, no można ją założyć. Wpisujemy, nie wiem, ktoś ogląda Nie wiem, Wojan. Zamykamy nawias. Dostajemy taką główkę. Ktoś ogląda, nie wiem. Ktoś ogląda Lakiego, wpisujemy jego nick. Proszę bardzo, mamy jego główkę. Wpisujemy, nie wiem, może ktoś ogląda Paliona chociażby. Wpisujemy jego nick, zamykamy nawias, dostajemy jego głowę. I tak można dostać głowę każdego. Dosłownie każdego. Działa to na wszystko. Każdego znaczy. I mam nadzieję, że się podobało. Taki krótki poradnik. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.